O, ale jestem zmęczony, nie wiem, czy sobie nie podjadę do domu. Jak widzicie, w tamtym odcinku wbiłem sobie 8. level na tej nowej pracy. Nie wiem, czy sobie nie pójdę pracować. Chyba sobie pójdę pracować, mam nadzieję, że nie rozproszę gości lub ich nie ten. Dobra, o Jezu, ależ mi to przeszkadza. Chyba pójdę do domu się umyć. Hop, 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 hop. Paluszki rybne pod S. I wiecie co ja... No Jezu, jeszcze nie zaakceptowałem. Dobra, idź. Ja idę do domu. Więc idę sobie ten domek. Build mod. Go to house. O Jezu, ja kliknąłem build mod, nie? Jezu. O Jezu, ja nie chcę budować, ja nie chcę budować, ja nie chcę budować. Dobra, idziemy do domu się ogarnąć i... O Jezu, mam wszystko na zero, nie? Wiadomości. Dobra. Nie, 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 nie. Dobra. Tam są moje frytki i będę mógł sobie je dojeść. Dobra, wiecie co zrobię? Take portion. Idę sobie usiąść. Jednocześnie będę jeść. To jest git. Dobra. Dobra. Ja idziemy się umyć. Bo trzeba wyłączyć telewizor. Ktoś puka do drzwi. Chwileczkę! Chwileczkę, bo się myję, proszę mi nie pukać. No zaraz ja panią puknę, tam panu. Nie brakuje niecałe 9000 na auto. No naprawdę w tamtej pracy się zarabia bardzo mocno. Zaraz mnie coś trafi z tym czymś.
Siema.
O, siema.
A ty co?
No co? Przyszłam.
Po co?
Długo było trzeba czekać, aż otworzysz te drzwi.
A czemu uciekałaś?
A nie, poszłam dookoła zobaczyć, czy może gdzieś cię nie widać. Co żeś robił?
Jem.
Aha.
Jestem głodny, a ja się tym nie najadłem. Jem już czwartą porcję. Weź mi zrób naleśniki lub coś.
Nie.
No weź.
Ja też jestem głodna trochę.
No to zrób, ja muszę iść się przespać.
A!
Bo powiem ci, nowa praca jest życiem, bo tam się zarabia za...
Ej, bo ja tego nie mogę wziąć! Zeżarłeś całe?
Tak.
Co?
Chyba tak.
Nie ma spania, wstawaj.
No to najpierw to mi zrób tego.
To ja sobie pójdę spać. No aha, wiem, dlaczego nie mogę. Zaproś mnie.
A, no to chodź.
Ała.
No, interact.
Ja idę spać.
Invite to family.
Ej, bo ja mam wszystko.
No dobra, to ja sobie zrobię jedzenie.
Aha, to się rób. A ja ci później zabiorę.
Dobra.
Czekaj, energia, to jest energia. Tak, to jest energia.
Interact. Co można zjeść? Dobra, niech będzie zupka.
Dobra, tam się pościeli. Kurde.
Ściel mi łóżko, bo wylecisz za okno.
Czekaj, ja muszę coś zrobić.
No już widzę, jak robisz.
Tak. Patrz. No, nie mogę. Myślałam, że daleko posprzątam, no nie da się.
Powiem ci, że ta nowa praca naprawdę zarabia się.
Ale co to jest za praca?
No to zaraz pójdziemy tam.
Jak ja ci dam kopa.
Tylko ja muszę zjeść sobie.
O, weź mi też trochę zostaw.
To bierz porcję.
Zaraz.
Tu leży, bierz sobie porcję.
Już, już idę.
Co ty, gdzie ty jesteś?
Myję się. A co?
Nic.
Jezu, wyłącz tą telewizję. No kurde! Patryk.
Dobra.
O.
Włączam, żeby prąd się nie marnował. Dobra, idziesz?
Tak, już zjem.
Dobra. Dobra. Więc kliknij sobie w Work i Fast Food Worker.
Work i fast food worket.
Tam się zarabia, ja tam zarabiałem kilka razy za jednego klienta 100 zł. Ty zawsze w mechaniku pracowałaś, tak?
A który masz level?
Bo na mechaniku mi tu przyszło. Na czym?
Na mechaniku.
A nie wiem, zaraz ci powiem.
No nie, ona mi miejsce, dobra.
Ej, mi się... Ładuje się to.
Chyba tak.
A, dobra, no.
Tak, tak.
A, na mechaniku już ci mówię, jaki mam.
To pod M. I to pod M.
Dobra, potem ci powiem, bo teraz... Co ja mam robić, bo ja nie mam pojęcia.
No tutaj w kasjerze.
Kurde, ja nie jestem w kasjerze, ja jestem...
Te, czekaj, nie, ja go nie zrobię, bo ja zapomniałem, co on miał. Wypad. Ty masz to pod S. Czekaj, tu było S? Nie, tu jest S. Już bym kliknął na M, L.
Dobra, jak...
No, 98 za... Dobra, pamiętam.
A.
Frytki pod M. A dlaczego ja burgera nie mogę kliknąć?
Ty, bo ja nie nadążam za gościem.
Trudno. Życie. Nic nie zdąży mnie. Mi nie działa burger. Nie działa burger.
Ej, on wziął X. Aha, dobra, poczekaj. To.
To pod S.
Wziął to. I wziął jeszcze to.
To pod S.
To wziął, tylko nie pamiętam jakie. S.
To, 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 to.
To wziął L. No jak? Patryku?
No, on ci pokazuje, co masz ten.
A, bułka. To.
Bułka, sałata, sałata, to ser, to
Ser. Nie nadążam.
paluszki rybne L. No i źle. No dlaczego źle?
A można jeszcze raz zobaczyć, gościu. Dobra, już ogarniam, już ja teraz to...
A ja będę mieć źle.
Ej. A, wiem czemu wziął.
Ja czegoś do burgera nie dałem.
Kurde, kto... Co jest? Zbagowałam się. A ja nie ogarnęłam przez jakiś czas, jak robi się to. Raz, dwa. To. Pokażę jeszcze raz. Dwa, raz.
To pod M. Jak on ci jeszcze raz pokazuje?
To, to. Czekaj, już ci mówię. Tu masz to.
O.
No jak? Co znowu? Ej, tu jest jakieś A. No ja jestem niepewna.
A ja o tym nie wiedziałem, nie? Co pod S?
Dobra, tego już dalej nie pamiętam. Nie! To raz, raz.
Dobra, bo ja właśnie się nauczyłem, jak tutaj...
Bułka. Dobrze. To jeszcze raz.
Czekaj, bo ja już nie pamiętam burgera.
Hop, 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 hop. Hop, to coś na L.
To wszystko? Czekaj, sprawdź jeszcze.
I to coś na L. Tak, chyba tak, tak.
Dobra.
Ja za jedno 150 dostaję.
I M i git. No wow, odkryłam Amerykę. Już wiem.
Dobra, na razie stop. To pod M. Respect.
To. Nie pamiętam, jakie frytki to były.
To i to. No to jeszcze raz.
No wiem. Przecież ja to odkryłam, gościu, ja ci to pokazałam. I napój ten M. No wow, odkryłam, jak to się robi, jestem geniuszem.
To, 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 to. I frytki pod S. Sok nie.
Nie.
Dobra. Za jedno 150 dostaję, wiesz o tym.
O nie, coś zepsułam. Tak? Zepsułam.
Nie dałaś górnej bułki chyba. O, ja też nie dam.
Nie, jest. Dobra, trudno.
No też źle coś zrobiłem.
M i S. Dobrze, myślałam, że źle.
To pod M. C, które? Czekaj, dwie sałaty były. I frytki pod M.
Sałata to
No, a co tam było źle?
S. O nie, znowu zapomniałam górnej półki.
Cicho, bo cię nie słyszę! A dobra, ja wiem, co mi tutaj zawsze przeszkadza. Hop, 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 hop.
Masz to, ale pokaż mi jeszcze raz.
Paluszki rybne były pod S, no i ja tu akceptuję.
Tu.
Jeszcze brakuje mi 7000 do auta. Ja zbieram na auto.
Jeden. Brakuje mi jednej rzeczy, tylko nie pamiętam jakiej. I to, to i to.
Czekaj, pokaż mi jeszcze burgera. Raz, dwa.
Level 29.
Raz, dwa. Raz, dwa. Dobra. Na tym level 29.
Nie mam pojęcia.
O, chłop się przewrócił.
M. M.
No to.
Pokaż jeszcze raz.
Bułka pokaż.
O, jeszcze.
Nie, to było jedno. O, i frytki były pod M.
Co jest?
Frytki były pod M. Dobra. Ciekawe, czy jest taka osoba, co nie weźmie frytek, a weźmie w sok. Ani jednej osoby nie widziałem, żeby nie wzięła frytek albo paluszków rybnych. Czekaj, co? Pod czego? Pod M i pod S. Naprawdę fajnie się tu pracuje, ale
M. Ale dobra, jeszcze tutaj co było? Raz, dwa.
ja w tamtym odcineczku, co nagrałem, nie wiedziałem. Ja nie widziałem w ogóle tego. Czyli podczas jak ona zamawiała, to widziałem to.
Co?
L? To było L, prawda?
Nie. Raz, dwa. Ser to hop. To pod L.
Jezu, co ci ludzie to w ogóle dalej wymyślają takie rzeczy.
I pod M. Jakbyś widziała mojego burgera, to byś zobaczyła, jak on stoi, nie? Dziwnie. On na farcie stoi.
Co ty wziąłeś?
Dobra, jest. Hop, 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 hop.
No nie wysyłać się tu.
No hop. Dobra. No teraz dostałem 50 za jedno, 60 znaczy się. Dlaczego on nie ma koszulki? Proszę pana, u nas trzeba mieć koszulkę.
Czekaj, co to było? Coś jedli, kolorowa sałata lub
Dobra, szybko frytki pod S. Do you report? To, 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 to i to.
S,
To frytki pod S i piciu nie było?
L, tak wiem to.
No i znowu 150 dostałem naprawdę. Dobra, co ona chciała? Raz, dwa, raz, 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 raz. Frytki były pod N.
Wiesz, co ja chciałam?
Piciu było pod N. 250! Jezu, za jedną osobę. No teraz 50 za jedną osobę, nie? To zależy też, ile chyba oni rzeczy kupią. Albo jaką rzecz. Teraz 50 będę dostawać, nie?
Ale to trzeba być tak uważnym, żeby o niczym nie zapomnieć. L? Ty widziałeś L?
Kółko. To sprawdź sobie przecież.
Patrz. Jezus.
A teraz dostaję po 50. Bo oni małe burgerki kupują. Frytki pod L. Frytki czy paluszki rybne? Frytki pod L i picie pod S. Picie pamiętałem. 100. Dobra. Hop, hop, hop. Paluszki rybne pod S i picie też pod S. Ciekawe, kiedy ja ten soczek i szejka tego odblokuję, nie? To będzie gitara.
Dobra. A wiem, że był ser. I któryś ten.
Czemu ja się nie odzywam?
Nie wiem.
Jestem tak zajęta pracą.
Tak aż tak?
Aha.
Ile rzeczy. Zapamiętałem. Za pierwszym razem. O ile ja za to dostanę? 60. I za małego dostanę więcej niż 60? Czy to było pod L i to było pod M? Sprawdźmy. To było pod L. Tak, i to było pod M.
Proszę.
Dostałem więcej niż za największego burgera w naszej tej. Zbagowało się. Nie wiem, czy to było M. 19 level pracy.
A ja nie mam pojęcia.
Czy tam który był? Paluszki rybne. Gdzie jest L? Ojej. Chyba źle coś zrobiłem.
Jej!
A jednak dobrze.
Aha.
Dobra, to, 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 to. I tu mam dobrze, raczej. I to pod S.
Nie, zepsułam!
Co zepsułaś? Jak się robi te burgery, to one później tak fajnie, śmiesznie wyglądają.
Aha.
Dobra. Wszystkiego po jeden. To pod L i to pod S.
Aha.
Wait for second.
Dobra. Jednak jest git.
Ej!
Co? Znowu mi się zbagowało. Dlaczego ja się nauczyłem spację wciskać, nie?
Co tu było ostatnie?
Dobra.
Dobra, ja na chwilę wychodzę, tu tyle nie ma miejsca.
Nie wiem, ale ja chyba też sobie robię przerwę do domu, a ja nie jadę, bo mi brakuje 2000, bo odblokowałem właśnie cebulę.
Ja jadę do domu. Idziesz do domu? Patryk! Patryk!
Co? Odblokowałem właśnie nowe frytki.
Patrz! 7000.
A, weź chodź tu zobacz. Patrz. Mam tak. Mam tak. Bułkę, sałatę, pomidora, te mięso, ser, cebulę, bułkę, frytki, paluszki rybne, pryncelki, picie i soczek. Dobra, co ty chciałeś? Ty chciałeś to, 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 te pryncelki pod M i to pod M.
Obsłuży mnie ktoś?
Ale teraz się fajnie pracuje z tym.
Obsłuży mnie ktoś?
Ja cię nie obsłużę, bo ja mam robotę do roboty. Przyjdź jeszcze raz. Pomidory i jeszcze mięcho. Dobra, a frytki były naprawdę pod M? Nie, paluszki rybne.
Mhm.
Czekaj, bo ja się boję, że ja tu coś źle zrobiłem. Jeszcze raz.
To się nie bój.
Nie to. Jeszcze raz. Od nowa tego zrobię. No to. Ja zapomniałem. Czegoś dwa chyba było.
Czego, co?
Nie, nic. Aha.
Czekaj, co? Jeszcze raz to było to, o Jezus.
Au! Patryk już się gubi. Za dużo zamówień. Jak na jeden dzień. No nie?
To i sałata jest. To. Frytki pod L i soczek pod M.
Choć jak muszę was obsłużyć, to chodź tatu, bo widzę, że taty serwie.
Jeszcze trochę. Dobra, pokaż mi tego burgera, bo ja...
Co to był za frytki i to było M?
Raz, dwa, raz, raz i dobra. Jest git. Jeszcze 1000? A to było pod S. A picie było pod M. No ja już się gubię, wam powiem. Dobra, prosto. I 2T. Nie, pod L. A jeszcze to. Dobra, pamiętam. Dobra,
Podeszłam do twojego ekranu i dostałam pieniądze.
tylko same pieniądze. Ja już nie pamiętam. Dobra, hop. To było to mięso. Ja się zawsze gubię z tym mięsem. Ja zawsze nie pamiętam, jakie oni chcą mięso, ci powiem.
Ale właśnie nie. Ten to było M. Jest, Boże. Jak ja się stresuję tym, że coś pomylę, naprawdę.
Ja bym chciał pod M i to pod, nie wiem. Czekaj.
To M, to L?
Op, hop. Dobra, to pod M, a to też pod M.
Jezus, to było na farcie!
Też na S.
Dawaj, szybko pod S. Gdzie jest S? No i pod L pewnie. No, strzelam, że pod L. Na 100% pod L będzie. Ja już mogę to wcisnąć. No wiedziałem, no.
Ja teraz się nie odzywam. Aha.
Kto odpalił tam auto?
Nie wiem, ja jestem skupiona. Wiem, że w ogóle pod twoim domem zostawiłam swoje auto.
Czemu?
Bo zapomniałam je zabrać. Bo sobie wyjaśnię.
Mhm.
To dobrze.
Dobra, ja stąd kończę. Ile zarobię?
Idę z tobą, czekaj, bo...
7720. A jaki mam level tej pracy? Level pracy chcę zobaczyć. 10. level
Dobra, ile za...
i 19 level.
Ej, 1600...
I to ja teraz dostałem 70 tylko.
Gdzie ty jesteś? Ty jesteś u siebie?
Ojo. Nie, jadę sobie auto kupić.
Aha, beze mnie poszłeś.
Jadę sobie auto kupić.
Czym ty poszłeś? Pojechałeś, poszłeś, pojechałeś.
Ja jestem w domu. Mogę do ciebie pojechać, pod ciebie.
Ja sobie tepnę do siebie. Bo mi auto ukradłeś.
Dobra.
Moje auto jest u ciebie chyba.
Czekaj, ono jest do tyłu. Dobra, widzowie, mamy auto. Udało się, to był nasz cel.
Gdzie jest Artur? Jadę do ciebie.
Widzowie, jeżeli odcinek wam się spodobał, dajcie łapkę do góry, subskrypcję na moim...
Ja chcę się pożegnać.
No to się żegnaj. Pa!
Pa!